Hejka kochani, tutaj Dominika i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Zachęcam do lajkowania, do subskrybowania, przycisk macie poniżej i do odwiedzania oczywiście Instagrama, link jak zwykle jest w opisie. A dzisiaj um, stwierdziłam, że nagram dla Was My Summer Night Routine, um, bo dostałam trochę tych próśb o taki filmik, także mam nadzieję, że Wam się spodoba. I stwierdziłam, że zaczniemy sobie tą rutynę od maseczki jakiejś na twarz, um, bo bardzo lubię maseczki. Ja słuchajcie, właśnie w tym słoiku trzymam jakieś tam różne maseczki, takie, które są jakby jednorazowe. Um, także zaraz wybierzemy którąś z nich i zobaczymy, co tam jest. Hmm. Dobra. Także ostatnio była ta, jak ktoś oglądał filmik z osiemnastki, to widział ją pewnie, bo była w jednym z zestawów z The Body Shop. Ta niebieska też dobrze wygląda. Nawilżająca, cera sucha, wrażliwa. I jeszcze coś takiego, oczyszczająca węglowa. Stwierdziłam, że mm, nałożę sobie tą, bo będzie dobrze wyglądała i będzie dobrze wyglądała na miniaturce. Okej, ja już związałam włosy jakkolwiek, żeby mi tylko nie leciały na oczy. I teraz będę nakładać maseczkę. Taki spa day to będzie. Nieźle będzie nakładać maseczkę w pokoju, a nie w łazience. Ale mam nadzieję, że mi się to uda jednakże. Nie wiem, czy te kolczyki to był dobry pomysł, żeby dzisiaj je ubrać. W ogóle możecie mi napisać, jak tam wasze wakacje, co robicie, gdzie byliście, jak generalnie wam mijają, bo to, że za szybko mijają, to sama wiem. <laughs> Ale możecie mi napisać, jak tam u was? Czy Polska, czy może za granicą gdzieś? Bo ja w sobotę teraz wyjeżdżam. W sumie jak to wstawię, to już będę na miejscu. A gdzie to pewnie będą jakieś relacje na Instagramie, więc zapraszam na Instagrama. Jeszcze po tym właśnie wyjeździe, co teraz wyjeżdżam, jeszcze szykują się dwa inne. Dwa takie dość dalekie wyjazdy. Także bardzo się cieszę, bo będę miała dla Was materiały. Właśnie fajnie będę miała właśnie jakieś vlogi czy coś. Także będziecie mieli na pewno co oglądać. Postaram się też jak najbardziej, żeby cały czas utrzymać tą moją aktywność, którą sobie postanowiłam, że tak będę robić, że trzy, trzy razy w tygodniu. Powiem Wam, że nie jest to takie łatwe, dlatego że no właśnie te wyjazdy i jakby muszę na zapas robić filmiki. Wow, jeszcze muszę brwi sobie wyregulować, bo jak tak patrzę, to dawno tego nie robiłam, więc przydałoby się. Śmiesznie, jak połowa tego night routine będzie polegała na tym, że ja sobie nakładam maseczkę na twarz.
Dzisiaj też prawdopodobnie już będę rezerwowała loty na wyjazdy w sierpniu. Więc też, o, na brew mam. Na, na brew mam, na brwi mam. Więc też fajnie. Możecie też dać znać, do jakiej klasy idziecie po wakacjach. Ja idę do maturalnej. Niestety ten czas w ogóle tak szybko mija, że to jest szok. Ale kiedyś do Stanów na pewno chcę polecieć, bo to jest takie jedno z moich marzeń, bo tam jest tak pięknie. E, I jakby ludzie są podobno mega uprzejmi, mega mili. Bo jak teraz patrzę na to, co się dzieje w Polsce, to, to jest mi przykro, <laughs> że tak powiem, że takie rzeczy się dzieją, że ludzie nie okazują sobie szacunku, więc tak, chciałabym kiedyś polecieć tam, zobaczyć, jak tam wygląda życie. Na pewno kiedyś tam polecę. Ja już sobie postanowiłam, więc... A jak ja sobie coś postanowię, to, moi drodzy, to się musi wydarzyć. Tak samo jak sobie postanowiłam, że będę nagrywać na YouTubie i teraz to robię. Yy, więc tak to właśnie działa. Więc pamiętajcie, że jak czegoś bardzo chcecie, to dążcie do tego celu i nie poddawajcie się, bo zawsze są jakieś przeszkody, bo no nie może być za lekko, wiadomo. Ale nie patrzcie, jakby nie poddawajcie się, więc i wtedy osiągniecie ten cel na pewno. Ja w życiu bym nie podejrzewała, że będę miała tyle jakby subskrypcji na YouTubie i to w tak krótkim czasie, bo chyba po półtorej miesiąca, w półtorej miesiąca udało mi się już mieć chyba dziesięć tysięcy czy coś takiego. Więc tak, postanowiłam sobie, że będę nagrywać i jakby trochę się temu poświęcę. E, I zresztą to jest dla mnie czysta przyjemność, więc tym bardziej super. No i bardzo się cieszę, że taką decyzję podjęłam, więc się nie bójcie, e, co inni pomyślą czy coś. Nie bójcie się, to jest jakby wasze życie, nikt za was nie przeżyje tego życia, więc, więc nie patrzcie na innych, to co inni pomyślą, tylko idźcie do przodu i osiągajcie cele, osiągajcie cele. Fuck, tutaj. Dobra, potem wytrę ten parapet. A, mam nadzieję, że lubicie też takie luźne jakby filmiki, bo dzisiejszy filmik będzie takim luźnym filmikiem. Okej, chyba całą maseczkę już nałożyłam. I teraz muszę czekać dziesięć minut. Jest siedemnasta czterdzieści pięć, więc jeszcze troszkę. A w tym czasie może zrobię do miniaturki jakieś ujęcie.
Jeszcze słuchajcie, wczoraj budziłam się w nocy chyba trzy razy, bo głupi komar dręczył mnie i zyczał tuż nad uchem. I raz się obudziłam, nie mogłam go znaleźć. Drugi raz nie mogłam go zabić, prawie go zabiłam, ale uciekł w ostatniej chwili i potem nie mogłam go znaleźć. I za trzecim razem stwierdziłam, o nie, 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 tak być nie będzie. I szukałam tego, patrzyłam, o, widziałam jak leci, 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 czekam aż usiądzie, ale nie chciał nigdzie usiąść. Więc stwierdziłam, dobra, spróbuję w locie. I leciał, leciał, leciał i bum! I po komarze. I już mogłam spokojnie spać, więc całe szczęście, że go zabiłam, przynajmniej teraz nie mam komarów w pokoju, ale tak to jest, jak się zostawia otwarte okno latem, także... <laughs> I co, mogę dać Wam update moich włosów. Wciąż mi się podobają. Wciąż mi jest w nich wygodnie i dobrze się w nich czuję, więc raczej już pewnie zostanę przy takiej długości, albo trochę zapuszczę i potem znowu zaciachnę. Zobaczę, to będzie zależało od mojego humoru pewnie. Wygodnie na pewno na wakacje tym bardziej. Tak spinać można sobie fajnie, więc plusy, plusy, moi drodzy. Dobra, zmazuję, nie chce mi się już siedzieć z tym, więc idę zmazać i do Was wracam. Okej, maseczka zmyta. Em, I teraz chyba w końcu spróbuję dokończyć notatki o Danielle Cohn. Em, prawdopodobnie w sumie ten filmik będzie po filmiku z Danielle Cohn, ale, e, tak chyba skończę do... Spróbuję skończyć te notatki, bo cały czas nie mogę się po prostu do tego zabrać, żeby je skończyć. E, więc mam nadzieję, że w końcu mi się to uda. Trzymajcie kciuki. No, ale żeby było jasne, to ja właśnie zazwyczaj wieczorami jakieś właśnie notatki robię do filmików albo myślę nad filmikami. Znaczy nie myślę, filmiki, zazwyczaj pomysły na filmiki przychodzą mi w najmniej oczekiwanym momencie dnia. A tak to... Mm, nie wiem, po co mam to lustro teraz tutaj, skoro już nie muszę się patrzeć, żeby robić sobie maseczkę. Czasem montuję sobie, ale to zazwyczaj przed spaniem, o czym mówiłam też już we vlogu, który będzie najprawdopodobniej przed tym, tak, będzie przed tym filmikiem, więc już pewnie o tym wiecie. Okej, słuchajcie, udało mi się skończyć w końcu notatki o Danielle Cohn. Zajęły mi one strasznie długo. Em, w sumie nie wiem, czy nie zrobię z tego dwóch filmików, jakby dwóch części. Nie wiem, czy, czy nie będzie za długi, jeżeli zrobię to w jednej części. Pomyślę nad tym. Może zrobię dwie. A może tak będzie lepiej. A teraz muszę iść pograć na skrzypcach. I potem zabieram się za kolację.
Czyli ulubiona część dnia, kiedy można zjeść coś dobrego, także wspaniale. Dobra, także ja będę teraz sobie ćwiczyła na skrzypcach. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak gram normalnie, jakby jeżeli jak już jestem przygotowana, jak już jadę na jakiś konkurs czy coś, um, czy na koncert, um, to zapraszam na Instagrama, bo tam wstawiłam filmik z tego, jak gram, kiedy to już jest przygotowane, bo teraz to, co Wam tutaj albo pokażę, albo nie, albo Was odsyłam do mojego vloga poprzedniego, takiego daily vloga, tam gdzie wpisałam, że jest kino, hall i ćwiczenie na skrzypcach. Także tam możecie zobaczyć też, jak sobie ćwiczę. Także yy, to jest bardzo daleko od jeszcze tego, w jakim stanie to powinno być na konkurs, koncert bądź gdziekolwiek. Um, ale tam pokazałam Wam, jak ćwiczę. Może kiedyś też nagram, jak to już ten mój program brzmi, jakby jaki postęp jest w tym programie. Może też kiedyś coś takiego nagram. Także no, odsyłam Was albo do vloga, jak chcecie zobaczyć, jak ćwiczę, albo do Instagrama, e, gdzie jest już gotowy materiał. Co prawda nie ten, bo ten jest totalnie nowy, ten będę grała na dyplomie, a tamten grałam właśnie w zeszłym roku na drugi semestr. Także w zależności co chcecie zobaczyć, czy ćwiczenie, czy już ten jakby gotowy utwór do zagrania, to od tego zależy, gdzie, gdzie możecie po tym filmiku oczywiście e, iść, jakby zobaczyć, gdzie wejść, na jaką stronkę. I tak, ja teraz sobie poćwiczę trochę um, i wrócę do Was już z kolacją. No także jeżeli chcecie zobaczyć tamten, to zostawię Wam link w opisie po prostu do tamtego filmiku, gdzie ćwiczę. Hello, ja już gotowa do spania, jak widać. Um, także no, wymyłam się, umyłam zęby i tak dalej. I jest po dwudziestej trzeciej i zaraz zacznę montować filmik. I tak, i już wstawiłam dzisiaj jakiś filmik na YouTube'a. Także idziemy do przodu i zostało mi jeszcze dwa filmiki do nagrania, żeby um, na zapas zrobić, na wyjazd. Więc spoko. To by było na tyle, słuchajcie, mam nadzieję, że podobał Wam się ten filmik. Jeśli tak, pamiętajcie o łapce w górę, o naciśnięciu subskrypcji, um, odwiedzeniu Instagrama i do następnego filmiku. Pa, pa!